Cześć, cześć, siemanko, z tej strony Kielas. No i dzisiaj chciałem Wam przedstawić bardzo fajną stronkę, a jest to NewsCrypto. Mój filmik, który zrobiłem po angielsku, jest już na kanale, więc polecam sobie go obejrzeć. A teraz dla tych jakby oto ludzi z Polski. Przejdźmy najpierw sobie do głównego menu, dom, platforma, o tokenie, dlaczego NewsCrypto, głoska bezwdzięczna, mapa drogowa, dokumentacja i tutaj dołączamy. Tutaj sobie wybieramy język, mamy dużo języków, więc naprawdę fajnie to wygląda. NewsCrypto. Edukacja, narzędzia handlowe, zaawansowane wskaźniki, prognozy społeczności. Wszystko o krypto w jednym miejscu. Punkt wyjścia i platforma GoTo dla każdego handlowca kryptowalutami. Tutaj możemy eksplorować platformę, kupić tokeny NewsCrypto, więc naprawdę fajnie to wygląda. Mamy coś takiego jak NewsCrypto School, o które ja Wam pokażę oto na platformie, jak już będziemy. NewsCrypto ma edukacyjny program, wszystko co musisz wiedzieć o kryptografii w ogóle dla początkujących, a także szczegółowe wyjaśnienia dla zaawansowanych traderów, czyli mamy wykresy, trading, podstawy kryptografii, zadania dające na przykład nagrodę. Później mamy handlowe przybory, zaawansowane wskaźniki jak arbitraże, korelacje, społeczność przewidywalną, czyli prognozy, więc naprawdę fajnie to wygląda. Obecnie zarejestrowanych jest około sześćdziesiąt tysięcy użytkowników, co naprawdę jest to fajne. No i sto siedemnaście ludzi mamy online. No i tak. News Crypto monety. Sercem platformy NewsCrypto jest token NewsCrypto, token zgodny z Stellar Lumen, który stanowi podstawę wszystkich transakcji w sieci NewsCrypto. Służy do wiązania stałe, aktualizowanych i weryfikowanych danych technicznych, środowiskowych i podstawowych z blockchain do odpowiedniego produktu jako informacji dla użytkowników NewsCrypto. Aby uprościć, dokonuje transferu wartości w ekosystemie jako taki token ma zarówno funkcję użyteczności, jak i transferu wartości w sieci aplikacji zbudowanych na platformie. Mamy teraz tu cenę, fajnie cena wzrosła zero przecinek zero dwadzieścia cztery, więc naprawdę polecam sobie teraz na przykład tutaj inwestować. sześćset, czyli jest na pozycji sześćset czterdzieści siedem, właśnie oto ten w rankingu. No i fajny wolum, mamy fajny w rynku, fajnie to wygląda ogólnie, więc moneta NewsCrypto fajnie się rozwinęła i mamy wymienione na wymiany KuCoin, BigOne, Probit, Tcoin, jak i Quotex. Przejdźmy sobie do naszej jakby tutaj deski rozdzielczej. Fajnie to wygląda ogólnie, nowocześnie. Mamy tutaj porównanie, co mamy na NewsCrypto, co mamy na innych. TradingView, Coin i BlockX. Mamy tutaj na przykład, widzimy w NewsCrypto mamy praktycznie wszystko, a tu mamy może po dwie rzeczy tak naprawdę i cena naprawdę fajnie się tutaj widać różni. Mamy tutaj różne airdropy, arbitraże, do których zaraz przejdziemy. No i tu mamy największe prognozy społeczności. Więc najpierw przejdźmy sobie może do szkoły. Widzimy sobie tutaj szkoła, coś typu mamy szkołę jak programowanie kryptograficzne, narzędzia. Weźmy sobie na podstawy dla tych nowych ludzi, powiedzmy sobie coś. No i jak się zaczyna blockchain i kryptowaluty i mamy tu wszystko dokładnie opisane, co to jest blockchain, co to są kryptowaluty, więc naprawdę polecam. Mamy coś takiego też jak prognozy społeczności.
gdzie wy, czyli użytkownicy oto NewsCrypto, bierzecie, wypowiadacie się na po prostu na temat prognoz i tak dalej. Więc właśnie tutaj widzimy wszystkie tutaj prognozy, jak tutaj to wygląda, Ethereum i tak dalej. Więc każdy myśli, mówi swoją opinię tak jakby. Później mamy tutaj ceny za to, aby kupić sobie tutaj. Później mamy tokeny, jak sobie kupujemy, więc token naprawdę bardzo fajnie wygląda. Mamy, czyli tutaj możemy przejść do tych newsów, tak jak mówiłem. Mamy też chartsy, mamy też airdropy, tak jak mówiłem. Na przykład tutaj mamy airdropy, więc naprawdę fajnie to wygląda. Tak. Widzimy. Mamy tutaj te newsy, mamy też charts na przykład, mamy też watchlist. Tutaj, gdzie możemy zobaczyć wszystkie kryptowaluty, ile są warte. Coin Calendar, jak tutaj wszystko kiedy wychodzi. Mamy airdropy, właśnie to jest bardzo fajne dla Was. Każdy może zdobyć za darmo sobie jakieś tam oto dolarki. Portfolio tutaj mamy, Altcoin Police widzimy, tu jest Staking Rewards też jeszcze. Ogólnie performance, jak tutaj to wygląda. Fajnie tutaj to będzie wyglądać, zaraz zobaczycie. Pokazuję to tam wszystko stale, jak to wygląda. Bitcoin Stock Flow na przykład mamy. Stock Flow jest to jest po prostu taki jakby pokazuje nam przez wszystkie lata, jak to wszystko tu wygląda. O, tutaj widzimy, jak z roku na rok wszystko się zmienia, więc naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj widzimy, jak tu pokazuje, idzie w górę. No i tu możemy sobie przejść na przykład do arbitrage, zobaczyć, jak tutaj to wygląda. Mamy wszystkie pary, mamy exchange, więc jak łatwo tutaj nam o to wszystko wymienić. Mamy też sentyment cały, jak tutaj to wygląda, więc tu kupujemy, sprzedajemy też. Widzimy, czy w ostatniej godzinie się na przykład tu opłacało bardziej tam kupić, czy sprzedać, ale na przykład może piętnaście minut temu, no pięć, wszystko opłacało się kupować, ale minutę temu się opłacało na przykład sprzedawać, bo powiedzmy poszedł oto w górę Bitcoin, więc naprawdę fajnie to wygląda. Mamy też coś takiego jak B T C Multiple, tak tutaj to wygląda. Mamy gold przeciwko oto temu jeszcze. Mamy gold ratio multiplier i tak to wszystko ogólnie to wygląda. Widzimy, to jest gold ratio. Dokładnie. Mamy tutaj też Whale Alert w Advantage. Widzimy, tu dużo funkcji to też dojdzie jeszcze. Mamy na przykład tutaj to, tak jak pokazuję właśnie, mam Inflow Indicator cały. Akurat tutaj muszę cofnąć, bo teraz go jeszcze raz trzeba go włączyć dokładnie. Często mi ten mod wyskakiwał. Tutaj widzimy, możemy sobie wziąć, przesunąć i widzieć, jak to wszystko się rozwija. Mamy też correlation, coś takiego. Możemy sobie tutaj przez dni zobaczyć, jak to wszystko się robi, czy Ethereum, czy dolary i tak dalej. Mamy Mayer Bands na przykład.
gdzie widzimy tutaj, jak to się wszystko tu porusza. No i ostatnia rzecz jest Beam Indicator, coś takiego, że pomaga nam tutaj zidentyfikować jakby oto te prognozy, jak tutaj to wygląda. No i tak, to wszystko z mojej strony o News Crypto. Bardzo, bardzo fajny projekt, polecam Wam i widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko, ziomeczki.